Powstały choinkowe dekoracje wykonane metodą decoupage, papierowe ozdoby techniką origami, łańcuchy, świąteczne lampiony, makramowe aniołki i choinki. Było też tworzenie światów z opłatka. Mali artyści wzięli udział w muzealnych Mikołajkach, by w ten sposób spędzić ten czas kreatywnie i poczuć magię zbliżających się świąt.
Dzisiaj zrobiłam aniołka białego, sukienkę i rączki, główkę, no i, i, no i właśnie coś takiego, skrzydełka, no i zrobiłam tak z takiego lampiona, no i, i no i drugi, i obsypałam brokatem, no i, no i, e, e, i zrobiłam takie gwiazdki, a w środku jest świeczka.
Lubimy się właśnie bawić w takie zabawy e, całą rodziną, wtedy to bardzo tak e, z, zjednacza. Bo święta są takim właśnie czasem, żeby spędzać to rodzinnie, więc fajnie tak wprowadzić się w taką świąteczną atmosferę.
Muzeum przygotowało ofertę składającą się z sześciu warsztatów skierowaną do trzech różnych grup wiekowych. Uczestnicy mogli uruchomić swoją wyobraźnię i ujawnić swoją inwencję twórczą.
Mikołajki, w ogóle ten okres przedświąteczny to jest taki czas szczególnie sprzyjający temu, żeby w rodzinnym gronie te okoliczności, tych okoliczności do spędzania wspólnego czasu wyszukiwać. I my, wychodząc naprzeciw takiemu oczekiwaniu, takiej potrzebie, rzeczywiście już po raz kolejny organizujemy rodzinne Mikołajki, muzealne Mikołajki i w ramach tych Mikołajek przygotowaliśmy, wydaje mi się, wyjątkowo szeroką ofertę warsztatową.
Muzealne warsztaty artystyczne sprzyjają wyzwalaniu w najmłodszych ich twórczego potencjału i odkrywaniu talentów, a z drugiej strony służą nauce wartości i powrocie do tradycji.
Również chcemy pokazać, że choinka, no trochę wracamy do tych korzeni, czym była choinka, kiedy to tradycyjnie ozdabialiśmy ją tym, co było pod ręką, orzechami, jabłkami, cukierkami. Też bardzo dużo było kiedyś ozdób robionych ręcznie. I właśnie to chcemy zaszczepić znów w młodych pokoleniach, a także przypomnieć to starszym pokoleniom, że te choinki nie tylko przyozdobione marketowymi bombkami, ale te, które, na których wiszą nasze małe dzieła, są najbliższe na, naszemu sercu i są naprawdę wyjątkowe i oryginalne.
Jak ci się dzisiaj podoba?
Bardzo.
A co dzisiaj zrobiłaś?
Lampion.
Wiele rodzin chce na moment oderwać się od codziennych obowiązków i ten czas spędzić razem.
Zbliżają się święta, tak, szczególnie dla dzieci. Mikołajki to są taki, taki czas, że nie tylko prezenty, ale fajnie też się gdzieś wybrać, coś zobaczyć innego, co się dzieje w naszej okolicy. No i właśnie dzisiaj jesteśmy w muzeum. Mała już wykleiła sobie lampionik, jeszcze będzie coś tam malować. Już byliśmy na warsztatach zrobienia e, takich
Kuleczek.
Kuleczek, tak, z takich kuleczek, takich bombek. Także już coś zrobiliśmy. No i, i fajnie ten dzień nie przesiedzieć go w domu przed telewizorem, tylko gdzieś się wybrać, coś zobaczyć.
Na dzieci czekały również ich ulubione zabawy.
Postanowiliśmy się tutaj przejechać i w sumie to te klocki uratowały nas, bo Kubuś raczej nie chciało mu się bawić w te, te warsztaty, robić tego wszystkiego, co tutaj było. No i na szczęście były klocki, to, to, to sobie znaleźliśmy czas. Kubuś jest też fanem klocków Lego.
Tak? Lubisz klocki Lego?
Tak.
I układasz w domu?
Kogo lubisz najbardziej?
Klocki Lego.
Mario.
Mario.
Super Mario i Luigi.
A co by mama córce życzyła z okazji Mikołajek?
No co, przede wszystkim spełnienia marzeń i tego, co by chciała dostać pod choinkę. Żeby przyszedł Mikołaj, bo była grzeczną dziewczynką i żeby spełniły jej się wszystkie marzenia.
Czego ja jej mogę życzyć? Już wspaniałych rodziców to już ma. Yy, więc teraz to mogę jej tylko życzyć zdrowia i tak jak wszystkim też zdrowia.
Jeszcze przez najbliższe tygodnie w muzeum dostępny będzie świąteczny plener fotograficzny zaaranżowany w przestrzeni skansenu etnograficznego. W ten sposób każdy będzie mógł poczuć magię zbliżających się świąt Bożego Narodzenia.